Czasami możemy odnieść wrażenie, że nasze ciało staje się polem bitwy. Kiedy infekcja bakteryjna wdziera się do organizmu, lekarz zazwyczaj sięga po antybiotyki. Jednak ten sposób leczenia nie jest pozbawiony wad. Antybiotyki często osłabiają naturalną odporność, niszcząc również dobre bakterie, czyli probiotyki, a ich nadużywanie może prowadzić do kolejnych problemów zdrowotnych. W takich chwilach czujemy się bezradni, obserwując, jak wewnątrz nas toczy się walka. Tymczasem istnieje naturalny sprzymierzeniec, który może wspomóc organizm, nie powodując przy tym tak poważnych skutków ubocznych. Tym sprzymierzeńcem jest olejek z oregano. To naturalne remedium znane jest od wieków, ale dopiero w ostatnich latach nauka zaczęła dokładnie odkrywać jego niezwykłe właściwości. Trzeba jednak pamiętać o jednej bardzo ważnej zasadzie. Olejek oregano jest niezwykle silny i zawsze musi być rozcieńczany. Nigdy nie wolno nakładać go bezpośrednio na otwarte rany czy uszkodzoną skórę. Podczas stosowania doustnego należy zmieszać go z wodą albo z olejem nośnym, takim jak oliwa z oliwek czy olej kokosowy. Szczególną ostrożność powinny zachować dzieci, kobiety w ciąży i karmiące piersią, a także osoby z chorobami serca i nadciśnieniem. W ich przypadku stosowanie tego olejku zawsze wymaga wcześniejszej konsultacji lekarskiej. Sekret działania olejku z oregano kryje się w jego składzie chemicznym. Zawiera on dwa bardzo silne związki o działaniu przeciwbakteryjnym i przeciwgrzybiczym, z których najważniejszy jest karwakrol. Badania wykazały, że karwakrol to prawdziwy naturalny antybiotyk. Skutecznie zwalcza nie tylko bakterie i grzyby, ale także pasożyty, wirusy, stany zapalne, reakcje alergiczne, a nawet wspiera organizm w walce z guzami. To właśnie dzięki niemu olejek oregano zyskał miano jednego z najpotężniejszych naturalnych środków wspierających odporność. Sposobów jego wykorzystania jest naprawdę wiele. Jeżeli masz problemy z układem oddechowym, kilka kropli dodanych do dyfuzora może pomóc oczyścić drogi oddechowe. Przy bólu gardła wystarczy wymieszać dwie lub trzy krople olejku w szklance wody i wypić, aby poczuć wyraźną ulgę. Także problemy skórne, takie jak trądzik, półpasiec, łuszczyca, opryszczka czy grzybica paznokci, mogą być złagodzone dzięki tej naturalnej substancji. Wystarczy zmieszać niewielką ilość olejku oregano z olejem kokosowym albo z żelem aloesowym i delikatnie nanieść na skórę przy pomocy czystego wacika. Trzeba jedynie pamiętać, aby nie stosować go na skórę wrażliwą czy uszkodzoną. Olejek oregano doskonale sprawdza się również w łagodzeniu bólów mięśni. Po intensywnym wysiłku można wymieszać go z oliwą z oliwek w równych proporcjach i wmasować w obolałe miejsca, co przynosi wyraźną ulgę. Jeśli czujesz, że dopada cię przeziębienie, warto działać profilaktycznie. Przed każdym posiłkiem można dodać jedną lub dwie krople olejku do szklanki wody i wypić. Gdy organizm dobrze reaguje i nie pojawia się uczucie pieczenia, dawkę można zwiększyć do trzech lub czterech kropli.
Olejek oregano może również wspierać Cię w walce z nieświeżym oddechem. Wystarczy dodać odrobinę do pasty do zębów, by skutecznie zlikwidować bakterie w jamie ustnej. Co więcej, jego stosowanie nie niszczy naturalnej flory jelitowej, dzięki czemu poprawia trawienie i wzmacnia organizm od środka. Aby przeprowadzić detoks, wystarczy przez czternaście dni przed każdym posiłkiem pić szklankę wody z jedną lub dwiema kroplami olejku oregano. Jeżeli nie występują żadne nieprzyjemne objawy, dawkę można zwiększyć do trzech lub czterech kropli. Olejek z oregano to jeden z najpotężniejszych darów natury. Działa jak naturalny antybiotyk, wspiera organizm w walce z infekcjami i wzmacnia odporność, a przy tym nie niszczy pożytecznych bakterii, które są nam tak potrzebne. Stosowany rozsądnie, z zachowaniem umiaru i rozwagi, może stać się niezastąpionym elementem domowej apteczki. A jeśli chcesz poznawać więcej takich naturalnych trików na zdrowie i urodę, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij łapkę w górę. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych sprawdzonych domowych receptur, które naprawdę działają.